Chciałbym porozmawiać, chciałbym porozmawiać na parę tematów odnośnie Hadesa dwa, bo jak robiłem moje pierwsze wrażenia, to miałem dziesięć godzin w Hadesie dwa. Tam troszkę ponad dziesięć godzin, troszkę ponad je-, jedenaście, na pewno dwunastu godzin nie miałem, ale coś w tych okolicach. Okej, tego nie wiedziałem, że tak można. Nawet teraz <laughs> coś nowego <laughs> się dowiedziałem, ale teraz na moim zegarku pokazuje, że mam ponad trzydzieści godzin z Hadesa dwa i przez te kolejne dwadzieścia godzin dowiedziałem się na tyle rzeczy, że chciałbym ustosunkować się do nowych znalezisk i zrobić już bardziej pełniejsze, nie pierwsze wrażenia, już może ostateczne wrażenia, nadal nie recenzję, ponieważ nie powtórzę tej żadnej z rzeczy, które robiłem podczas pierwszych wrażeń, bo podtrzymuję wszystko, co wtedy powiedziałem. Możecie nadal sprawdzić mój dwudziestoparominutowy wywód na temat tej gry na YouTubie. Zarówno ten wywód poprzedni, jak i ten również będzie na YouTubie, więc pozdrawiam widzów z YouTube'a. Wracając, wszystkie rzeczy podtrzymuję, ale teraz chciałbym parę nadbudować i parę rzeczy, o których wcześniej nie powiedziałem, wspomnieć o paru zaletach, które pominąłem, a są dość ważne, i o paru wadach, które no, po-, y, pozostały takie, jakie pozostały, choć nowych nie znalazłem. Na samym starcie chciałem powiedzieć o czymś, na co zupełnie nie zwróciłem uwagi za pierwszym razem, a chodzi o muzykę i o pełne udźwiękowienie Hadesa dwa. Hades dwa ma genialny, ale to genialny soundtrack. Wcześniej mówiłem tylko o muzyce na syrenach, że jest dobra, ale ogólnie każdy teren, choć ja w pełni nie skupiam się na muzyce, to jak sobie później siedziałem i odsłuchiwałem tych, e, soundtracków, to są te, to ta muzyka jest po prostu na najwyższym poziomie. Tak się dobrze tego słucha, tak po prostu fajnie, do, dobrze dopasowuje się do sytuacji. Jak macie lokację związaną z czasem, to macie mu-, e, elementy dosłownie jak z zegarka. Jak macie wio-, e, lokacje związane z wodą, to macie takie plum, plum gdzie, e, gdzieś w t-, e, w tle. Naprawdę wyśmienicie ta muzyka wypada i też te, jak macie ten unik, takie to brzmi jakby taką chmurkę naprawdę, ona się teleportowała do przodu jako duch, a nie jako człowiek. To jest normalnie brz-, brzmi tak, jak to by brzmiało w prawdziwym świecie. Idealnie jest to dostosowane. Też ataki.
Czy to tej broni, czy to...
Bones.
Czy chociażby to jak przeciwnicy dostają obrażenia, to jak my zadajemy im obrażenia. Naprawdę wyśmienicie, to wszystko stuka, pierdzi, puka, brzdęka i wszystkie inne wyrazy dźwiękonaśladowcze, to naprawdę brzmi realnie, to naprawdę brzmi bardzo, bardzo dobrze. Rzeczy, które też ostatnio nie udało mi się w pełni zwiedzić, a tym razem już jestem po tym, to jest, są powiązania między bohaterami. Zdecydowanie więcej jest powiązań między nami, więcej jest e, konwersacji między różnymi bohaterami, więcej postaci przychodzi chociażby do nas, do naszego hubu. Można zobaczyć Selen, Kro, e, Kronos, e, tego sklepikarza, <laughs> Artemidę, Eris, wielu bossów można tam spotkać, z wieloma można po prostu porozmawiać. Naprawdę sporo jest tych interakcji. Bohaterowie są też bardziej ze sobą powiązani, bo jest całe rodzeństwo tego yy, sklepikarza. Teraz kompletnie zapomniałem, jak on się nazywa, nie chcę na szybkości sprawdzać. To jest całe jego rodzeństwo. On rozmawia z tym yy, rodzeństwem, rozmawia z Nemezis, tym ziomeczkiem przy liście Moir. Po, e, po prostu więcej postaci ma ze sobą jakiekolwiek kontakty i bardziej jest to zauważalne, a nie jak w jedynce mieliście jedną postać, która rozmawiała tylko z inną i tyle. Między nimi były jakieś e, relacje i mi, e, nic więcej ich nie obchodziło. Raz czy dwa może porozmawiali z kimś i więcej gone. Mnie reszta nie obchodzi. Można również, nie jak w jedynce, dawać tylko nektar, choć nektar też jest ważną mechaniką, która wpływa nie tylko na fabułę tej gry, ale również na roz-, rozwój nasz, nasz, bo dawanie prezentów naszym e, sojusznikom no, zawsze nam gwarantuje dostanie jakiegoś dodatkowego daru. Zwy-, e, zwyczajnie. Wcześniej trzeba było więcej, z tego co pamiętam, zainwestować. Tym razem od każdej postaci raz damy nektar i już dostajemy praktycznie wszystko, co o nich można dostać, ale w tej części można również dawać znacznie, znacznie więcej. I teraz, żebym ja to szybko... Oczywiście muszę wcisnąć wszystko inne. O, nie tylko nektar. Można dawać sole kąpielowe, które pozwalają nam wykąpać się z inną postacią. Tak! Można, są mechaniki gunerskie w tej grze i można zobaczyć półnagą postać w tej grze. Dlaczego półnagą? Bo nie pokażą nam nagości, co wy z wyrole. Można pójść połowić z kimś, można pójść z kimś do baru się upić. Zdecydowanie więcej jest mechanik takich społecznych. Jeśli komuś się to podoba, kiedy, jeśli ktoś lubi taki element społeczny i poznawania bardziej tych postaci, to ma znacznie więcej eventów, znacznie więcej okazji, w których można, e, może to zrobić. Dodatkowo, oczywiście, że kliknę najpierw wszystko, co mogę innego. Można w tej grze w ten sposób pomijać sobie czas, przez co jeszcze szybciej rosną nam rośliny lub gotują się w garze jakieś dodatkowe przedmioty. Więc ma nawet gunerskie mechaniki, jak sole kąpielowe, pozwalają nam wpływać pozytywnie na sam gameplay. Jeszcze jedną rzeczą, na którą na pewno muszę zwrócić uwagę, na, o której wcześniej tak naprawdę nie wiedziałem, bo wtedy ani razu tego nie doświadczyłem, to jest nie tylko, że możemy iść na dół do walki z ostatecznym bossem Kronosem, możemy również iść na górę, żeby spotkać się z bogami z Olimpu i tam im pomóc. Kompletnie nowość w tej serii, bo wcześniej można było iść tylko w jedną stronę. Teraz mamy do wyboru dwie różne lokacje, dwie znacząco różniące się, czy to dodatkowymi mechanikami, czy to chociażby bossami lokacje. Zupełnie nowa rzecz, zupełnie i w pełni na plus wychodząca na... no, wpływająca na ocenę tej gry. Żeby być fair, to podtrzymuję wszystkie minusy, które wcześniej zauważyłem w tej grze. Ręka Melinoe nadal w wielu cutscenkach, czy rozmo-, może nie cutscenkach, a rozmowach jest zepsuta. Nadal tego po dwóch hotfixach nie naprawili. Znalazłem więcej bugów, ta, w, znaczy bugów, w tym sensie, że wchodziłem do jakiejś lokacji i tam mi na chwilę chrupało, spadały znacząco F P S-y. Było ki-, na pewno jedna taka sytuacja, którą pamiętam na ostatnim streamie, gdzie wchodziłem, wchodząc z jednej do drugiej lokacji, to znacząco nam spadły F P S-y. No i rozwój między ranami jest jeszcze, jeszcze bardziej absurdalny niż w jedynce. Chociażby dlatego, że ja mam już na swojej postaci, jak widzicie obok H P, trzy dodatkowe revive'y. Nie jak w jedynce dwa i rekordowo można było dobić do pięciu. Nie, tutaj jestem w stanie dobić do siedmiu revive'ów. Bez żadnych problemów jestem w stanie zobaczyć taki... Yy, jestem sobie wyobrazić Taką sytuację, że będę mógł się odrodzić siedem razy na bossie. To jest chore. To jest naprawdę chore i rozwój między tymi runami jest naprawdę absurdalnie wielki. Dodatkowo do rzeczy, do których chciałbym się odnieść i nie chciałbym mówić, czy to jest jakiś wielki plus, czy wielki minus, ale chciałbym się ustosunkować do tego, że mamy trzech więcej bossów, tak naprawdę czterech więcej bossów, bo rozmawialiśmy ostatnio o tych czterech na dole, czyli o Hekate, o Syrenach, o... Kto był tam trzeci? Eee... Cerberus i o Kronosie, a tutaj na, w drodze do Olimpu, o nie, spoiler, przepraszam, w drodze do Olimpu mamy jeszcze Polifemusa, Eris, Prometeusza i Tyfona i bossowie z w-, wyższych pięter, tak to nazwijmy, w drodze do Olimpu są bardziej rozbudowani, nie licząc Polifemusa, bo Polifemus ma chyba z trzy lub cztery ataki, naprawdę biedny jest. Wie-, zdecydowanie większość, jak nie wszystkie jego ataki to są ataki A O E, albo niemal A O E. No ale zabili go ślepego, więc żeby nie było, że macha w losową stronę. Ale nawet ten boss wprowadza coś nieznanego dla serii, ponieważ jest to pierwszy boss w serii, który ma grab attack. W poprzednich częściach i nawet w tej grze nikt więcej nie ma graba. Jest to pierwszy raz, jak się pojawia boss z tym, z tą mechaniką. No jeszcze jest mechanika tego, że on nie widzi. Jest atak, którą ci nasłuchuje i czekasz, yy, zadasz, wydasz jakiś dźwięk, żeby on mógł skoczyć na ciebie z kamieniem, no ale i tak za-, wykonasz ten dźwięk. Nie będziesz czekał, żeby on jeden atak nie użył. No to jest kompletnie nieopłacalne, więc jest coś takiego, ale jest to średnio wykonane. Jednak jest to boss, który wprowadza coś nowego do gry. Eris nie wprowadza niczego do gry, poza tym, że jest to boss, który ma cztery fazy, bo trzy razy w trakcie pojedynku się wzmacnia. No i wykorzystuje broń z jedynki, więc jeśli ktoś grał w jedynkę, mógł się bardzo dobrze na nią przygotować tak naprawdę. Mógł się spodziewać czegoś, co ona używa, bo chyba każdy jej atak jest odzwierciedleniem tego, co adamantytowy miotacz w jedynce mógł. Jest to znacznie lepszy boss od Polifemusa. Nie jest to genialny boss. No do syren i tego, jak one dobre są jako triple boss fight, jest daleko. Jednak nie jest to boss zły. Raczej bym go dał w wyższych partiach niżeli niższych, jakbym miał na tier liście, tier liście gdzieś go ustawiać. Prometeusz to jest syf. Boss trzeciego piętra w Hadesie dwa w drodze do Olimpu to jest syf. Jest to boss z mechaniką nawet nie zagadki, a minigierki, gdzie w, po, w jednej, sz-, w dwóch trzecich jego H P, jak się go zbija, to on zaczyna odlatywać. No i ci pokazuje, dzieli arenę, arenę jak kółko na trzy części, dolną, środkową i górną. I dwie lub jedną z tych części podpala, one-shotując cię wtedy, jak jesteś w tej części, a dwie pozostałe, e, albo jedną pozostałą zostawiam w-, bez dotknięcia, żebyś mógł tego uniknąć. No i na samym, e, w połowie H P masz trzy, że on pokazuje ci, gdzie będzie atakował i musisz zapamiętać to, a później masz pięć lub sześć. No i jest to moment w walce, gdzie ty możesz być najlepszym graczem na świecie, najlepszy pod względem skilla, ale masz beznadziejną pamięć lub skupiasz się na streamie, no i dupa nie, n-, z-, dostajesz one shota. Możecie być najlepszym na świecie graczem, ale w tym jednej rzeczy, która łatwo się tam pomylić, naprawdę łatwo się tam, e, pomylić, w tej jednej rzeczy możecie dać dupy, no i one, one shot. Mi przynajmniej walnął one shota, nie wiem, czy, bo tylko raz się na tym ostatecznie pomyliłem, bo później się mocno skupiałem, żeby nie wyszło, że to faktycznie jest one shot. Więc może on zadaje duże obrażenia wtedy, ale ci nie zabija. Mnie wtedy zabił na jednego strzała. Ale nie pamiętam dokładnie, ile miałem wtedy H P, więc bierzcie pod uwagę to, że on może nie one-shotować. No i na koniec jest Typhon, boss, którego mógłbym porównać, bar-, że tw-, twórcy widać, że się wzorowali na mega szatanie z Isaaca, ale to muszę powiedzieć, że jest mega solidny boss. Jest to boss, który nie ma H P, nie ma pokazanego H P, to jest coś też ciekawego. Inaczej się zupełnie z nim walczy, bo w-, e, nie można grać turbo greedy, bo się nie wie, kiedy on padnie tak naprawdę. Sprawia, że manewrowanie na całej arenie ma duży sens, liczne ma ataki, więc zdecydowanie, zdecydowanie dorównuje, jak nie przebija ostatecznego bossa dołu, dziadka Melinoe. Dla mnie personalnie go przebija, dla mnie personalnie jest trudniejszym bossem niż boss dołu. Jednak ma jeden atak, który jest absurdalnie ciężki do ulepszenia, który naprawdę A O E na całą mapę wywala, praktycznie, gdzie d-, robi spore obrażenia, bo trzydzieści obrażeń to od jednego ataku to są spore obrażenia, więc tak naprawdę musicie brać pod uwagę to, że zawsze będziecie dostawać te trzydzieści obrażeń od tego. Ja się z tym pogodziłem, bo raz mi się to udało uniknąć na trz-, trzy lub cztery walki z nim. Jeden atak raz tylko udało mi się uniknąć, to to jest naprawdę Naprawdę ciężki atak do uniknięcia. Nawet nie wiem, czy jest tak, yy, jest możliwe do nie-, wyciągnięcie do niego jakiegoś patternu, że zawsze uda się go z-, zdodżować. Jeśli tak, to jest atak, gdzie on pluje takim jednym, yy, fioletowym punkt, yy, fioletową kulką, ona się rozdrabnia na trzy, a ona je, na te, te trzy następne na jeszcze następne. No i na każdym tym etapie możecie dostać obrażenia, możecie w sumie dostać ich dziewięćdziesiąt, jak macie giga pecha, więc powodzenia z tym atakiem. Ja będę szukał sposobu, ale na razie jest ciężko. Poza tym chciałbym rozwinąć, o co mi chodziło z tym absurdalnym rozwojem postaci, bo w jedynce mieliśmy podarunki i to jest tak naprawdę jedyna rzecz, która również pozostała w dwójce i jedynce, nie licząc jeszcze garnka, bo w tej części ma się dodatkowo garnek. W jedynce to był chyba majordomus, z którym się rozma-, roz-, rozmawiało i tutaj można dostawać, na przykład jak się wzbiera popioły, to do-, no, dostaje się plus pięć H P, więc d-, to też biorę pod uwagę jako rozwój. Czy jak bierzesz boskie rozkosze do ust, to dostajesz losowy level up dla jakichś ze swoich boskich darów. To są dwie rzeczy, które były w jedynce i są również tutaj. No i jeszcze broń, ale, do, ale rozwój w dwójce jest zdecydowanie większy, bo mamy karty. Karty, które pozwalają ma-, nam naprawdę robić potężne buildy, z-, bardzo różne buildy. Są karty, które jak widać dają nam plus czterdzieści, plus czterdzieści, jak się ulepszy na maksa, dodatkowe życie, ale mają takie, które w-, na przykład sprawiają, że jak nie mamy już dodatkowego życia, to zadajemy więcej i otrzymujemy mniej, co już znacząco zmienia nasz styl gry, że nagle nie chcemy grać na te dodatkowe śmierci, tylko chcemy grać na mega wykokszoną postać od początku. Są, yy, czary, o, które, yy, karty, które sprawiają, że trzeba nagle grać na wiele różnych efektów, bo wtedy dostajemy dodatkowe klątwy. Mamy też e, karty, które sprawiają, że do-, zadajemy do-, dodatkowy damage, kiedy nie mamy maksymalnej ilości magii. A mamy również taki, który odnawia nam magię na sekundę, więc nie chcemy grać tych dwóch rzeczy na jednej po-, e, na jednym buildzie, bo to się naturalnie ze so-, e, ze sobą wyklucza, bo jak dostajemy na sekundę dziesięć magii, to praktycznie zawsze będziemy grać na full tej magii i ciężko jest tego nie zrobić, więc karty pozwalają nam naprawdę mocno ingerować, nie dość, że na nasz styl gry, to na rozwój naszej postaci. Dodatkowo mamy dary już wspomniane, dodatkowo mamy garnek wiedźmy wspomniane i mamy też bronie, które nie dość, że jak na razie mają dwie różne dodatkowe e, ulepszenia, każda z sześciu broni ma dwa dodatkowe ulepszenia, to jeszcze te ulepszenia można wzmacniać. Ja na przykład tutaj większą szansę na trafienia krytyczne można sobie narzucić na broń, przez co, przez co nie tylko zwięk-, e, mamy różny typ g-, e, rozgrywki, tu mamy różny typ rozgrywki wewnątrz jednej broni, bo każdą z tych broni gra się delikatnie inaczej, na delikatne nie inne rzeczy się zwraca uwagę, inny build czasami można sobie pod to zbudować. I największa zmiana względem jedynki. W jedynce mieliśmy towarzyszy, którzy byli consumablami, a tutaj mamy towarzyszy, którzy są faktycznie towarzyszami, którzy wpływają zawsze na naszą grę, a nie jak w jedynce to były consumable, które się odpalało maksymalnie pięć razy w trakcie jednego rana. Tutaj te zwierzęta są zawsze przy nas i czasami trzeba je aktywować, jak tą szmatę Tulę, do której trzeba zawsze podbiegać i ją aktywować, żeby cokolwiek robiła, ale dostarczają też pasywne efekty, jak na przykład Tula zwięk-, e, dodatkowe życie, Frinos, e, jak dobrze pamiętam, to on dodatkową, nie, e, ty dodatkową magię, Frinos coś tam dawał giga fajnego, nie pamiętam. Mamy też wiewiórkę, która też fajny jakiś efekt zapewniała, dodatkowe efekty i wszystkie te rzeczy można dodatkowo wzmocnić. I karty można od jednego do trzech ulepszyć, i dary od jednego do trzech, i bronie od jednego do pięciu, i zwierzęta, nie wiem do ilu, <laughs> ale można, bo się jeszcze w to nie bawiłem. Naprawdę zdecydowanie bardziej zdywersyfikowany. Cały czas mam problem z tym słowem. Bardziej rozłożony na różne rzeczy jest ten rozwój, ale absurdalnie wielki on jest. I zdecydowanie większy niż w jedynce moim zdaniem. Dodatkowo względem jedynki ta gra ma po prostu więcej rzeczy do zrobienia. Ju-, już w pełni porównując ją do jedynki, to w jedynce mieliśmy pójście na dół, pogadanie z naszymi bo-, e, postaciami, no i śl-, e, hit to się w jedynce nazywał. To były wszystkie rzeczy, które można było zrobić, a hit to było po prostu zwiększanie poziomów trudności zwykłych podejść. W dwójce mamy piętro na dole, mamy piętro na górze, mamy próby chaosu, które są mini podejściami, jedno piętro ze specy-, lub może więcej, ja jak na razie wziąłem jedno piętro i raczej to pozostanie, ale mogę się mylić. Mamy jedno piętro ze specjalnymi utrudnieniami, ułatwieniami. Dodatkowo do tego mamy hit, tak samo jak w jedynce, który możemy narzucić sobie i na górę, i na dół. A ponad to wszystko mamy po prostu trzy kolejne sposoby na rozmawianie z postaciami. Jest zdecydowanie więcej do robienia w Hadesie dwójce niż w Hadesie jedynce. I dla mnie To jest powód, dla którego raczej nie wrócę do Hadesa jedynki. Nie wrócę już, żeby grać po prostu w Hadesa jedynkę. Myślę, że wrócę jako w formie challenge'u, ale jakbym miał komuś polecać, czy warto jest zagrać w Hadesa jedynkę po w Hadesie dwójce, powiedziałbym, że absolutnie nie. Hades dwa robi wszystko lepiej niż Hades jeden, pozostając mocno w tę tą samą grą. To jest bardzo duże D L C do Hadesa dwójki. Fabularne i gameplayowe. Do Hadesa jedynki. To jest absurdalnie duże D L C, zasługujące moim zdaniem na drugą część. Ale jeśli to wszystko, co mamy tutaj, zostałoby dodane w jakiś sposób gameplayowo po prostu do Hadesa jedynki, to myślę, że ta gra, no to mogłoby zadziałać. Nadal to by giga dobrze zadziałało. Cieszę się, że wyszła druga gra, bo, lep-, bo wtedy nie wprowadziliby tego systemu many, który tutaj jest bardzo rozbudowany ostatecznie. I to jest chyba główna zmiana względem Hadesa jedynki, przez którą mógłby ktoś odpaść. Jednak, o której mówiłem wcześniej, jednak ostatecznie Hades dwa jest po prostu lepszym Hadesem. To nie jest ewolucja, to nie jest ewolucja, nie, to nie jest rewolucja, to jest bardzo duża ewolucja. I na tym chciałbym zakończyć pewien ten mój wywód.